Witam w przewodniku dotyczącym systemu M F Guide. W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy, jak korzystać z funkcji Wayline Assistant, którą można odblokować w waszym ciągniku wyposażonym w nawigację Massey Ferguson Guide. Asystent linii prowadzenia odblokowuje dwie nowe linie prowadzenia: pojedynczą linię prowadzenia i segment obrysów. Szybkim sposobem na stwierdzenie, czy ta funkcja jest odblokowana, jest przejście do ekranu mapy, wejście do sekcji tworzenia linii prowadzenia. Zauważysz dwa nowe typy linii prowadzenia. Pierwszy z nich to pojedyncza linia prowadzenia, drugi to segment obrysów. Pojedyncza linia prowadzenia pozwala na zapisanie jednej ścieżki przez całe pole. Na przykład, jeśli masz pole, które zostało zasiane bez automatycznego prowadzenia, możesz użyć pojedynczej linii prowadzenia do nagrania przejazdów dla opryskiwacza. Może ona zawierać również nawrót na poprzeczniaku. Innym przykładem może być pole, w którym masz miejsce wyjazdu inne od miejsca wjazdu. Ta linia prowadzenia pozwala na stworzenie jednego przejazdu przez całe pole. Przejazd ten zostanie wykonany w autoprowadzeniu. Teraz zademonstruję ten nowy typ linii prowadzenia. W celu stworzenia tej linii wybierz pojedynczą linię prowadzenia, a następnie wciśnij nagrywanie. Ruszamy, a system nagrywa naszą linię prowadzenia. Zakończmy w tym miejscu. Klikamy przycisk Stop i zapisujemy naszą linię prowadzenia. Teraz możemy pracować na tej linii z włączonym autoprowadzeniem. Ok, załączmy autoprowadzenie i zaczynamy pracę. Jak widzicie, zbliżamy się na nawrót, który system wykonuje za nas, poruszając się na pojedynczej linii prowadzenia. Właśnie tak wygląda praca na pojedynczej linii prowadzenia. Druga nowa linia prowadzenia to segment obrysów. Ułatwia ona nam pracę na polach o nieregularnych kształtach. Na przykład, jeżeli masz pole, na którym potrzebujesz prostych linii A B oraz linii krzywych, to z tą nową linią usprawnisz sobie pracę w bardzo dużym stopniu. System będzie automatycznie przełączał Cię pomiędzy tymi dwoma segmentami.
Podczas rozpoczynania pracy z segmentem obrysów możesz nagrywać nowe segmenty lub stworzyć je na podstawie granicy pola. Można połączyć do dwudziestu różnych segmentów. Zademonstruję teraz tworzenie i łączenie segmentów obrysu z istniejącej granicy. Po wejściu na ekran mapy klikamy w przycisk Dodaj linię prowadzenia i wybieramy segment obrysu. Po wejściu do menu możemy wybrać, ile segmentów chcemy stworzyć z naszej granicy pola. Domyślna wartość to dziesięć. W naszym wypadku ustawmy sześć i klikamy OK. Możemy włączyć funkcję ulepszania segmentów, która naprawi test zakrętów, które mogą być zbyt ciasne lub niemożliwe do wykonania. Tutaj widzimy stworzone segmenty. Klikamy OK i zapisujemy wszystkie segmenty jako linię prowadzenia. System generuje te segmenty za nas. Teraz zademonstruję, jak to działa w praktyce. System automatycznie wybiera odpowiedni segment w zależności od położenia G P S oraz kierunku jazdy. Widać, że system automatycznie wykrywa zmianę segmentu czwartego na piąty. Jak widać, nowa funkcja Wayline Assistant firmy Massey Ferguson jest intuicyjna, skuteczna i prosta w obsłudze. Dziękujemy za oglądanie.